Łukasz Kocur, witam Państwa w dzisiejszym programie Punkt Widzenia. Przypomnijmy, z początkiem tego tygodnia w sali plenarnej Sejmiku Województwa Dolnośląskiego odbyło się, drodzy Państwo, spotkanie konsultacyjne z samorządowcami poświęcone budowie przyszkolnych krytych pływalni realizowanych przez samorząd w ramach tzw. programu Dolnośląskie Delfinki. No i tutaj stawiamy pytanie, bowiem to jest jeden z wielu projektów Urzędu Marszałkowskiego, który, miejmy nadzieję, pozwoli na zrównoważony rozwój naszego regionu. A moim i Państwa gościem jest dziś pan Jerzy Michalak, członek Zarządu Województwa Dolnośląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Marszałku, to jak to jest, czym jest tak naprawdę ten program Dolnośląskie Delfinki i o jakiej skali przedsięwzięcia mówimy? No bo kiedy słyszeliśmy o Orlikach, było bardzo głośno.
To prawda, ale może rzeczywiście najpierw trzeba byłoby naszym słuchaczom przypomnieć o tym, czym mają być te dolnośląskie delfinki, albo odpowiedzią, na jaki problem te dolnośląskie delfinki są. No chyba wszyscy zgodzimy się z tym, że dzieci nasze albo słabo pływają, albo nie pływają w ogóle. Do mniejszości należą te, które się dobrze w wodzie czują, te, których rodzice mogą spokojnie nad wodę puścić, bo wiedzą, że są rozsądne i swoimi umiejętnościami potrafią sobie w wodzie poradzić. My chcemy doprowadzić do tego, żeby nasze dzieci, nasze dolnośląskie dzieci umiały pływać, żeby ten chyba najbardziej naturalny rodzaj sportu był dla nich też rzeczą naturalną, żeby mogły dzięki temu się lepiej rozwijać. W związku z tym proponujemy gminom na Dolnym Śląsku budowę małych, przyszkolnych, to ważne, że przyszkolnych, bo korzystających z infrastruktury szkolnej, pływalni nie większych niż 17 metrów długości, nie szerszych niż 8 metrów długości, takich, na których będzie mogła się pomieścić jedna klasa podczas lekcji WF-u, na których będzie można uczyć się i doskonalić pływanie, na których będzie można wykonać skok do wody i nauczyć się tego skoku wody, ale które to potem pływalnie po godzinie 16, kiedy dzieci ze szkoły wyjdą, będą mogły być otwarte dla lokalnych społeczności i te lokalne społeczności będą mogły z nich korzystać, robiąc akwaerobik, starsi, młodsi będą mogli na te pływalnie chodzić. Ważną rzeczą jest, którą przyjęliśmy sobie jako podstawowe komponenty tego programu, żeby te pływalnie nie były drogie. Zakładamy, że te pływalnie kosztować będą nie więcej niż 5 milionów złotych, a ich utrzymanie, przy założeniu, że częściowo będą wykorzystywane komercyjnie, gminy nie będzie kosztować więcej niż około 14 tysięcy złotych miesięcznie. To nie są wielkie kwoty, zważywszy na to, że dzięki temu programowi dolnośląskie gminy będą mogły otrzymywać niejako za darmo lekcje WF-u na basenie.
Czyli to mamy potwierdzone, że program będzie współfinansowany ze środków budżetu województwa dolnośląskiego.
To prawda.
To jest nasz autorski projekt, to znaczy to jest taki przypadek, że kolejne województwa w Polsce, miejmy nadzieję, skorzystają z tego typu rzeczy.
Bardzo, bardzo bym chciał. Rzeczywiście, no możemy się pochwalić, że my te dolnośląskie delfinki wymyśliliśmy tutaj na Dolnym Śląsku, że to jest pierwszy taki projekt. Jest projektem pilotażowym na Dolnym Śląsku, ale i w całym kraju, bo współfinansowanie oprócz naszego dolnośląskiego finansowania i finansowania gmin pochodzi także ze środków budżetu centralnego. Ale miejmy nadzieję, że jeżeli ten projekt się uda, kiedy w pierwszych 5 pływalni w 2017 roku we wrześniu na Dolnym Śląsku ruszy, że za naszym przykładem pójdą inne województwa. No i oczywiście, że ten projekt na Dolnym Śląsku się będzie rozwijał.
To cieszy. Po Orlikach przychodzi czas na dolnośląskie delfinki. Tak jak po naszych autostradach możemy powiedzieć, przychodzi w najbliższych latach czas na kolej. Ale zanim przejdziemy do naszej dolnośląskiej kolei, chciałbym jeszcze pana marszałka zapytać o debatę o infrastrukturze sportowej miasta, także regionów, w której pan marszałek brał udział, a ja przypomnę jeszcze naszym telewizom mowa o pracowni miast. To spotkanie organizowane m.in. z ramienia Gazety Wyborczej, ich wrocławskiego oddziału. Panie marszałku, to jest takie forum wymiany myśli, ale czy to jest tak, że naprawdę kończymy tylko na dyskusji, czy może konkretne działania ustaliliście właśnie z ramienia Urzędu Marszałkowskiego na te najbliższe lata? Kto wie, bo chyba o takich perspektywach państwo rozmawialiście.
Mhm. No, oczywiście, że nie, że każda dyskusja, jestem tego zdania, musi do czegoś prowadzić, albo do ustalenia wspólnych, rozbieżnych stanowisk, albo wręcz przeciwnie i myślę, że z tym mieliśmy do czynienia podczas tej ostatniej pracowni miast, do ustalenia wspólnych stanowisk, do ustalenia także kierunków działania i jednocześnie zobowiązania się do poszczególnych działań. Ja muszę powiedzieć, że ja jako ten z wicemarszałków, który odpowiada za sport na Dolnym Śląsku, ale i cały zarząd województwa dolnośląskiego, stawiamy sobie jeden podstawowy cel, jeśli idzie o kwestie sportowe na Dolnym Śląsku. Chcemy ten sport upowszechniać, to znaczy otwierać możliwości głównie młodym ludziom do uprawiania sportu. I tu mamy szereg programów, które otwieramy dla Dolnoślązaków. No mogę przypomnieć Dolny Śląsk dla Królowej Sportu, 42 boiska lekkoatletyczne.
Dolny Śląsk dla królowej sportu, tak, tak. I to w całym województwie, prawda?
I to w całym województwie, nie skoncentrowane w najważniejszych czy największych ośrodkach miejskich, ale właśnie wszędzie tam, gdzie te ośrodki są najbardziej potrzebne, ale jednocześnie, żeby te stadiony lekkoatletyczne nie stały puste, to my dofinansowujemy przecież trenerów, którzy uczą dzieci i trenują dzieci na tych boiskach lekkoatletycznych. Dodatkowo także współfinansujemy lekcje WF-u, także żeby zachęcić młodych do korzystania z tych obiektów sportowych. Zobowiązaliśmy się, no to nasza akcja Delfinki jasno na to wskazuje, że będziemy te programy rozszerzać. I muszę powiedzieć, że budżet centralny, Ministerstwo Sportu dostrzega te nasze działania i mamy coraz więcej pieniędzy Na te nasze projekty jesteśmy stawiani, proszę nie przyjąć tego jako próżne chwalenie się, ale oczywiście jesteśmy stawiani jako wzór województwa, który potrafi dobrze wykorzystać środki publiczne, dobrze nimi zarządzać i w związku z tym z roku na rok mamy tych środków więcej. Możemy zatem większą ilość gmin zaprosić do korzystania z naszych programów.
No można powiedzieć, że w naszym dolnośląskim sporcie będzie się działo dużo dzięki tym programom, ale czy to jest tak, że Państwo zastaliście tragiczny stan, jak zobaczyliście, z czym mamy do czynienia, kiedy jeszcze te fundusze nie płynęły takim strumieniem jak teraz?
Nie mogę tak powiedzieć, bo oczywiście przypisywałbym sobie sukcesy, które są nie tylko moimi sukcesami, ale także sukcesami moich poprzedników i mam nadzieję sukcesami moich następców, że te projekty miały swój początek, mają swoją kontynuację, będą rozwijane i będą się rozwijać dalej wraz z nowymi pomysłami, nowymi środkami. Ale oczywiście jest wiele do zrobienia, bo ile możemy powiedzieć, że w Wałbrzychu, Wrocławiu, Legnicy czy Jeleniej Górze młodzież ma dobry dostęp do infrastruktury sportowej, ma wielu trenerów, ma programy specjalne, plus dobre zaplecze sportowe, o tyle można powiedzieć, że w mniejszych gminach, w mniejszych miejscowościach jest z tym o wiele trudniej.
Plus dobre zaplecze sportowe, tak?
Dzieci muszą dojeżdżać na zajęcia sportowe i te wyłapywanie także sportowych talentów, bo jedna sprawa to upowszechnianie sportu, ale druga to także wyłapywanie sportowych talentów jest tam o wiele trudniejsze. A jeśli chcemy, żeby nasz sport był także wizytówką naszego Dolnego Śląska, naszego kraju, no to musimy te talenty wyłapywać. Stąd chociażby pomysł, z którym ja wyszedłem do ministerstwa. Mam nadzieję, że uzyskamy wsparcie ministerstwa także na tą inicjatywę zrobienia na Dolnym Śląsku, czy zorganizowania ogólnopolskiej Olimpiady Sportów Zimowych Dzieci i Młodzieży, która miałaby się odbyć w przyszłym roku.
No, pan minister sportu podczas Pracowni Miast nie był obecny, ale skoro mamy deklarację, że przy najbliższej okazji taka rozmowa się pojawi, to również czekamy z niecierpliwością. Panie marszałku, ja nieprzypadkowo cofnęliśmy się do przeszłości, ponieważ już teraz, nie w kategoriach gdybania, możemy śmiało powiedzieć, co z naszym World Games 2017, bo również pan marszałek podczas Pracowni Miast zabrał głos właśnie w tej sprawie.
Mhm.
No i tutaj cytat, pan powiedział, że traktujemy to jako produkt ekstra, który przyniesie dużo korzyści. To znaczy co? Infrastruktura i te budowy, które już teraz trwają, na przykład Wejherowska, prawda? To się dzieje.
Miałem na myśli właśnie to, że to jest pewne ukoronowanie wysiłków, które odbywają się z różnych stron, ze strony miasta, ze strony województwa, a World Games ma być dodatkowym elementem, który pokaże, że uprawianie sportu jakiegokolwiek, czy w ogóle aktywność fizyczna Sprawia nie tylko radość, ale jest elementem prozdrowotnym. No i tutaj też chyba dobrze któryś z uczestników tego spotkania powiedział, że jeśli idzie o World Games, no to był moment decyzji albo dyskusji nad decyzją. Decyzja została podjęta, teraz tę decyzję wykonujemy i chyba wrocławianie to rozumieją, bo przecież w ostatnim referendum uznali, że organizowanie tego typu imprez jest dopuszczalne przez miasto. Jest dopuszczalne przez miasto, jest elementem, który powinien się w mieście odbywać. Dlatego uważam, że także to, co pozostanie po World Games, to, co pozostanie nie tylko w formie infrastruktury samej, ale także nawyków, które zostaną nabyte przez uczestników i oglądających, jest rzeczą wartą tego, aby takie igrzyska zorganizować.
A pana marszałka nie zdziwił fakt, że najpierw padła decyzja na szczeblu administracyjnym, jeżeli chodzi o organizację World Games, a potem dopiero wrocławianie byli zapytani, czy w ogóle sobie World Games życzą, kiedy już ta machina ruszyła, kiedy już nawet maskotki mieliśmy wybrane.
No, to prawda, to być może nie była fortunna kolejność. No niemniej jednak, jeśli spojrzymy bez emocji na ten projekt, jeżeli spojrzymy zupełnie obiektywnie, to można powiedzieć, że on jest potrzebny. Także ogromna oglądalność tych sportów, bo przecież trzeba powiedzieć, że w ponad 100 krajach będzie odbywała się transmisja z tych World Games, że no, oczywiście, że tak, ale też <laughs> można nawet powiedzieć, że większa ilość osób rekreacyjnie uprawia sporty, które będą prezentowane na World Games, niż te, które są prezentowane na Igrzyskach Olimpijskich.
Tak, 3,5 tysiąca zawodników, to też są ogromne liczby.
No bo ja zakładam, że większa ilość osób jeździ na wrotkach czy na rolkach, niż uprawia na przykład pchnięcie kulą.
Czyli uczymy kultury sportu samych wrocławian, Dolnoślązaków, wartość dodana nieprzeliczalna.
Bezwzględnie tak.
Pojawiło się na chwilkę wrocławskie referendum w moim pytaniu ze względu na World Games 2017.
Mhm.
To zamykając temat sportu, chciałbym jeszcze pana marszałka zapytać o nasze metro, które miało powstać, no a nikt tak naprawdę nie wytłumaczył, myślę, wrocławianom, co tak naprawdę pod tym hasłem metra się kryje, bo to, że zaczęliśmy pytać o komunikacji, co my potrzebujemy, to chyba powinniśmy być może być do tego zgodni, że dobrze, że takie pytanie padło, ale jednak pod hasłem metra na przykład możemy zapytać o kolej miejską czy podmiejską, aglomeracyjną, tak?
Mhm. Mhm. To ja zaryzykuję twierdzenie, że tak na dobrą sprawę to my metro mamy już na wyciągnięcie ręki. Wszystkim metro się może kojarzyć i to chyba było głównym problemem tego pytania, które w ramach referendum zostało zadane, kojarzy się z kolejką podziemną, koniecznością budowania drogich i długiego budowania drogich tras podziemnych.
Że coś no... A tu kolejka może z dworca wjechać na powierzchnię, tak?
Oczywiście, że tak. Nawet pod tą powierzchnię nie musi zajeżdżać, bo przecież pragnę przypomnieć, że po pierwsze my mamy ogromną ilość torów we Wrocławiu, częściowo niewykorzystanych. Po drugie, mamy miejsca, które mogą być punktami przesiadkowymi. Po trzecie, mamy Wrocław zupełnie dobrze, przynajmniej potencjalnie skomunikowany, tak żeby kolej miejska była połączona z koleją aglomeracyjną. I moją ambicją jest to, żeby do końca tej kadencji samorządu województwa doprowadzić do tego, żeby ta kolej aglomeracyjna stała się konkurencyjnym albo równym transportowi samochodowemu środkiem dojazdu osób pracujących we Wrocławiu i z tego Wrocławia wyjeżdżających, powracających do swojego domu.
Panie Marszałku, możemy zapytać, jakie warunki takie priorytetowe muszą być spełnione, żeby ten projekt naprawdę ruszył?
Częściowo my ze swojej strony, jako organizator transportu na Dolnym Śląsku, te warunki już spełniamy, to znaczy poprawiamy infrastrukturę. Kupujemy nowe koleje, lada chwila pojawią się 4 nowe składy kupione w ramach rezygnacji z portalu e-Dolny Śląsk.
Dolny Śląsk?
Lada chwila zwiększymy zatem częstotliwość najlepszej naszej, najbardziej obleganej naszej linii z Legnicy do Wrocławia. To jest to, co my z naszej strony możemy zrobić, a zatem zaproponować bardzo dobry w godzinach szczytu 3 razy na godzinę program, może nie tyle program, co sposób przyjazdu pociągów na poszczególne stacje, a zatem to z naszej strony jako organizatora transportu. Oczywiście Polskie Linie Kolejowe jako właściciel tych kolei musi albo nam umożliwić, przekazać nam jako województwu i miastu częściowo te linie kolejowe do rewitalizacji, albo samemu się tym zająć. No i po trzecie, od miasta należy oczekiwać zrobienia w mieście, w samym mieście Wrocławiu, odpowiednich punktów przesiadkowych, tak żeby ludzie mogli i chcieli zostawiać samochody w tych miejscach, gdzie kolej się zatrzymuje, tam wsiadać do kolei, jechać do centrum miasta, a potem wracając, no, typowo park and ride, odbierać swoje samochody i wracać do swoich dalszych dzielnic, w których mieszkają. To te trzy elementy, które muszą zagrać, żebyśmy mogli powiedzieć, że mamy we Wrocławiu spójny system kolei miejskiej.
Tyle co... Tak. Tyle odnośnie kolei. Natomiast jak przebiega budowa drogi ekspresowej S3, realizacja na Dolnym Śląsku?
No, pierwszym elementem tej budowy czy realizacji było podpisanie między województwem dolnośląskim a rządem polskim kontraktu terytorialnego, w ramach którego kontraktu rząd zobowiązał się do tego, że taką drogę będzie budował z własnych środków. No i można powiedzieć, że przed kilkoma dniami wywiązał się ze swojego zobowiązania, bowiem została podpisana umowa pomiędzy wykonawcą a Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad na budowę kolejnego odcinka S3, czyli od Legnicy do Bolkowa z obwodnicą Jawora. Kolejna droga, która w sposób wydatny poprawi i usprawni poruszanie się po Dolnym Śląsku.
Panu dziękuję za ten komentarz. Ja przypomnę, że moim i Państwa gościem był pan Jerzy Michalak, członek zarządu województwa dolnośląskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Do widzenia Państwu.
Ja również już na dziś żegnam się z Państwem, a na kolejny program Punkt Widzenia zapraszamy już jutro. Do zobaczenia.